Witam wszystkich serdecznie na kanale Urbex TV. Witam wszystkich. Jak spodoba się film, zapraszam do subskrypcji kanału oraz łapkowania, odwiedzenia wszystkich medii. Tu macie wyświetlone, ile subskrybuje osób, ile ogląda bez subskrypcji. To jest prawie połowa osób, która ogląda nasz kanał bez subskrypcji. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, walnięcia dzwona. No i tu przedstawiam wam opuszczone krematorium, które nie zostało skończone, co prawda w całości, tylko mamy mury, dużo, dużo pokoi, wielkich pokoi. Tak jak tutaj się prezentuje pokój, który zwiedzamy. A znajdujemy się dokładnie na śródmieściu. W śródmieściu tego znaleźliśmy ten obiekt. Tu pokazuję wam wszystkie po kolei pokoje. Tak one się prezentują. To jest nieskończone krematorium. I to też jest w granicach cmentarza też. Jak możemy zobaczyć, jest ciemno, wszystkie okna są pozamurowywane. Tu się przechadzamy po tym, tu jest jakby, nie wiem, piec, coś w tym stylu możliwe, że jak chcecie, to poprawiajcie mnie w komentarzach. Tak mi się wydaje, że to jest piec, taki ala piec, czy coś, nie wiem. Albo do przechowywania urn. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, no nie za bardzo się na tym znam. Ale widać, że nie zostało skończone całe to krematorium. Z moich informacji, że to jest opuszczone krematorium. Też, tak jak mówię, możecie poprawiać mnie w komentarzach, bo dostałem to miejscówkę od widza. I właśnie tylko tyle na ten temat wiem. No, w internecie patrz, szukałem, nic też na ten temat nie ma. Więc mogę wam tylko to pokazać, jak to wygląda w środku. I powiedzieć, żebyście tego sami nie robili, nie powtarzali, co się dzieje na takich filmach. I tyle. Lecimy dalej z oglądaniem tego filmu. Lecimy dalej. Tu mamy kolejne pomieszczenie. Okna, tak jak widzicie, są pomurowane. Tak się prezentuje. Tu jakieś jest okienko małe. Taka, nie wiem, wnęka, nie wiem, co to do następnego pomieszczenia to jest, do którego wychodziliśmy. Nie wiem, do czego to jest przeznaczone. Możecie pisać w komentarzach, jak ktoś się orientuje.
Tu mamy szyb windy. No windy jeszcze nie zdążyli wstawić, a tak się prezentuje cały ten szyb. No, jest dość głęboko, można wpaść, uważajcie. Trzeba dobrze uważać. Tu mamy okienka. Tam jest drugie piętro tego budynku, na które też wejdziemy, ale to za chwilę. Tutaj jest kolejne pomieszczenia. Są już, widzę, futryny powstawiane. Ale to tylko tyle, no. Goła cegła. Tu chyba miało toalety czy coś. Nie mam bladego pojęcia. Idziemy dalej. Tak to się prezentuje. Tak myślę, że jakieś WC czy coś. Dla tych ludzi, co może mieli tu pracować kiedy. Kolejne pomieszczenie też, no sama cegła, no. Nie ma co tutaj dużo wam pokazać. Ale sama nazwa mnie tu przyciągnęła też, żeby o tym wam pokazać. Tak to się prezentuje cały ten kompleks na dole. Tutaj są schody na górę, ale z tego co kolega mi mówił, one są, tam jest wejście zamurowane, więc musimy iść innym wejściem. Zaraz wam pokażę to inne wejście. Zaraz będzie cięcie i przypomnienie. Idziemy do wyjścia. Idziemy, tak, do wyjścia i idziemy na górę. Zobaczymy, jak się prezentuje góra. Co tam może być u góry. Tu jeszcze te pomieszczenia, taki szybki zrzut na inne pomieszczenia. Tu mamy graffiti widać. Tutaj kolejne pomieszczenie z tego co widzę. Tak, o. Tutaj nawet podpis czyjś, w którym roku tu był. <laughs> No i przypominam o subskrypcji kanału. Będziemy zwiedzać opuszczone prosektorium. Jak dotrwałeś do tego momentu, zostaw suba oraz dzwonka, żeby być na bieżąco z materiałami. Oraz zachęcam do grupy na Facebooku Urbex Wałbrzych. I pamiętajcie, tyle nas osób ogląda, tyle nas subskrybuje, a tyle ogląda nas bez subskrypcji. Przypominam, żeby subskrybować kanał, żeby być na bieżąco. Idziemy na górę teraz. Tak się, o, weszliśmy teraz na górę, tak się góra prezentuje tego obiektu. No tak jak widzicie, sama cegła. Tu przynajmniej okna są, nie trzeba latarką świecić, bo tam było tak ciemno, że trzeba było się wspomagać latarką. Mamy też mnóstwo, mnóstwo pomieszczeń. Tak ono się prezentuje. Tu mamy jakiś budynek obok tego, to jest czynny. Tu mamy bardzo brzydki napis. Idziemy dalej.
Tak się, to jest cały ten korytarz, co jest u góry. Kolejne pomieszczenie, jakieś wyciągi są, tam mogliście zobaczyć takie dziury w podłodze, nie wiem, do czego one mają być. Tutaj idziemy, tutaj jest pełno gruzu. Widać, że ucierpiało to już miejsce troszeczkę. Nie wiem, ile ono ma lat. Nic o tym kompletnie nie wiem, muszę to powiedzieć jeszcze raz, żeby nikt mi, no nic nie mogłem w internecie znaleźć. Nawet nie wiedziałem, że takie jest miejsce w Wałbrzychu. Tu mamy pełno jakiejś, mówię, wentylacji w podłodze. Tutaj kolejne pomieszczenie, tak ono się prezentuje. I też piszcie w komentarzach, czy taka forma wam odpowiada, a jak nie, to coś zmienimy dla was, jak będzie wam coś przeszkadzać. Tak się ona prezentuje. Tu jest jakiś no, szyb, nie wiem, może zabrakło mi słowa. Wentylacja, o, do następnych pomieszczeń. Tu jest ten szyb windy, który widzieliśmy na dole. No, tu już jest troszeczkę wyżej. I ten. Kolejne pomieszczenie się prezentuje tak. No, też jest ciemno, no ale mamy latareczkę. O, widać, że ktoś spożywał tu alkohol. Idziemy dalej. Tak ono się prezentowało. Cały ten szyb. Tu mamy kolejny. Tutaj mamy te schody, co prowadziły, co były zamknięte. Tak to one się... Miały być tutaj schody, tak mi się wydaje. Tylko nie zostały skończone. I tu jest kolejne piętro, ale już na to chyba piętro nie wejdziemy, bo nie ma jak zbytnio. Tu możemy wam pokazać jeszcze kolejny, tak samo, to jest tak jak bliźniacze jakby na dole. Tak to się prezentuje. I no tak, możemy obrać, to też były chyba jakieś toalety, nie wiem, pomieszczenia gospodarcze, kolejna puszka po alkoholu, gazety stare, butelki. Tak to się prezentuje. Tak mi się wydaje, że to miało być WC albo pomieszczenia gospodarcze. To idziemy dalej. O, tu mamy jakieś przez chwilę widzieliśmy krzyże jakieś. Zaraz zrzucę. O, tutaj macie krzyże. Nie wiem, kto to namalował, czy to były obrzędy satanistyczne. Tego też nie wiem. Tylko tak to się prezentuje. Pełno trzy krzyże. Kolejne pomieszczenie też z graffiti. Tak ono się prezentuje. Tu jest kolejne pomieszczonko. No nic nie ma, bo no to widzicie, to jest stan surowy, opuszczone, zostawione. Jest kolejny krzyż bodajże z tego co widzę.
Oj, to chyba będzie trzeba zamarkerować, bo nie wiem, czy mi YouTube tego nie zbanuje. Spróbujemy tak wrzucić, ale no nie wiem, jak to YouTube przyjmie. I tak ono się prezentuje. No to co, lecimy do następnego obiektu, które będziemy w następnym tygodniu albo w tygodniu. Opuszczona fabryka. Też się fajnie prezentuje. I zachęcam do subskrypcji kanału, odwiedzenia nas na Instagramie, tam są wcześniej wszystkie zdjęcia. Jak wytrwałeś, zostaw suba i dzwonek, żeby być na bieżąco z materiałami. Dziękuję za oglądanie. Jeszcze tutaj wam chciałem pokazać. Troszkę za szybko się O, tu jeszcze macie cmentarz, że to jest naprawdę koło cmentarza. I dlatego, no tak myślę, że to jest opuszczone krematorium. No to wychodzimy i dziękuję za oglądanie. Do następnego razu. Pamiętaj o subie, dzwonku.